Uczestnikom szkolenia, no, te nasze ćwiczenia przydadzą się w komunikacji ze swoimi klientami. Chodzi o to, żeby wypaść profesjonalnie, bo firma jest profesjonalna, w związku z tym przedstawiciele tej firmy też powinni być profesjonalni. O to w tym wszystkim chodzi.
Szkolenie medialne w branży nieruchomości, jak się okazało, jest bardzo trafnym wyborem. Nauczyliśmy się dzisiaj bardzo wiele o swoich blokadach. Udało nam się je częściowo rozbroić i nabraliśmy ogromnej pewności siebie. Muszę przyznać, że doradcy do spraw nieruchomości w swojej pracy muszą wykazywać się bardzo dużą elastycznością i przede wszystkim bardzo klarowną komunikacją w kierunku klienta, więc czuję, że jest to jedna z rzeczy, którą dzisiaj osiągnęliśmy i czymś niesamowitym było obserwować, jak doradcy z godziny na godzinę nabierają pewności siebie i budują siebie przed kamerą. Szkolenie było bardzo intensywne. Muszę przyznać, że jesteśmy wykończeni. Na pewno jest to przebieżka nie lżejsza niż dwanaście prezentacji nieruchomości w ciągu jednego dnia, ale mamy bardzo pozytywne odczucia i dzisiaj wychodzimy z pełnymi głowami i masą nowych pomysłów, nie tylko na naszą pracę, ale też na siebie.
Jesteśmy po całym dniu szkolenia. To szkolenie było wymagające. W ogóle zawsze te szkolenia są wymagające dla uczestników, bo jest dużo ćwiczeń, dużo skupienia, dużo wymagań ze strony trenera, a więc jesteśmy zmęczeni, ale zadowoleni, a nawet szczęśliwi.